Szanowni Państwo i miłe osoby, witam Was w czytaniu na sierpień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku dla bliźniąt. To jest dla osób, które w bliźniętach mają owszem słońce, ale i ascendent, czyli znak wschodzący, planety osobiste, czyli Marsa, Wenus i Merkurego, yy, lub i Księżyc. Yy, zwróćcie uwagę na, na wszystkie te aspekty Waszego horoskopu urodzeniowego, ponieważ one wszystkie mają wpływ na to, jak tam się zarysowujemy. Nie tylko słońce, bo gdyby to było tylko słońce, to byłoby na świecie dwanaście typów ludzi, a wiadomo, że tak nie jest. Ehm, czytanie jest ogólne. Bierzcie z niego, co rezonuje, resztę zostawcie. Ehm, czerpcie z niego w, w obszarze, w którym Was wzmacnia, uskrzydla, yy, służy pomocą. Jeśli potrzebujecie skrojonego na siebie czytania indywidualnego, to oczywiście zapraszam. helixatar małpa gmail kropka com to jest mój mail, który znajdziecie w opisie tego filmu. W tymże opisie znajdziecie też linki na przykład do mojego Patronite'a, do Ko-fi, gdzie można mnie wesprzeć. Można wesprzeć kanał, jeśli się Wam podoba. Całkowita dowolność, jeśli chodzi o kwotę, duża dowolność, jeśli chodzi o formę wsparcia, za które bardzo serdecznie dziękuję. Tutaj na YouTubie też mnie można wesprzeć, to jest taka stosunkowo nowo, nowa rzecz. Jest taki przycisk wesprzyj pod, pod filmem i tam są różne opcje. Co jeszcze? Nie wiem, chyba wszystko powiedziałam, co miałam powiedzieć. A, wiem! Poproszę jeszcze o lajka pod, pod filmem i o subskrypcję, jeśli się Wam podoba, bo to też bardzo kanałowi pomaga. To teraz po tym przydługawym wstępie, przyznaję, bez bicia, popatrzymy, jakie są dla Was energie bliźnięta. I mówimy tutaj o sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Bliźnięta. Co się dla Was szykuje w tym czasie? U P I A, sześć kart, które mówią o tym, jaka jest ogólna energia, jakie jest wyzwanie w tym czasie i jaka jest Wasza moc i co generalnie tutaj z tym czasem można zrobić. Oczywiście to nie będzie opisywać całości Waszego życia, absolutnie, natomiast być może jakiś jego istotny aspekt, coś przydatnego się tutaj może dla Was pojawić. Pierwsza karta, czyli ogólna energia. Trzy pentakle, bardzo dobry czas na pracę i współpracę. Widzimy tutaj trzy mrówki, które razem mogą więcej. Właściwie można powiedzieć, razem możemy wszystko, tak? Często na karcie trzech pentakli są przedstawieni budowniczowie katedry i budowniczynie.
<laughs> Czyli osoby, które mają swój obszar ekspercki, w którym mogą się w pełni zrealizować przy budowie jakiegoś większego dzieła, którego nie byliby w stanie zbudować sami, tak? Czyli do budowy katedry potrzebujemy inżyniera, potrzebujemy tak, jednego inżyniera budownictwa, drugiego inżyniera architektury pewnie, pewnie też jakiegoś inżyniera wnętrz, czy też może nawet nie inżyniera wnętrz, ale architekta wnętrz, Pewnie, pewnie jakiegoś, jakąś osobę, która maluje piękne obrazy, jakiegoś rzeźbiarza i tak dalej, i tak dalej. Dużo tych ludzi by tutaj można było wymieniać, a oni wszyscy mogą w tym dziele się, że tak powiem, twórczo wyżyć, mogą pokazać swój kunszt, swoją znajomość tematu, robiąc coś, czego nie byliby w stanie zrobić w pojedynkę. Czyli mamy tutaj synergię, mamy tutaj coś, co powstaje w wyniku dodania wartości, do, powstaje jeszcze jakaś inna wartość nadrzędna. Taka jest idea trzech pentakli. Oczywiście można to też jakoś tam odnieść do swojej pracy, że ja po prostu pracuję na najwyższym mi dostępnym poziomie, tak? To jest poziom mistrzowski tutaj. I, i tworzę, bo trójka zawsze mówi o e, kreatywności, tak? Kreatywność w obszarze właśnie pentakli, czyli w obszarze ziemi, wszystkiego, co jest związane z materią, pieniędzmi, czasem, ciałem. Tutaj ta energia dominuje. To może być na przykład temat. Co jest wyzwaniem? Wyzwanie w moich czytaniach rozumiemy jako zaproszenie do rozwoju, czyli wejście w jakiś taki obszar, który do tej pory był zaniedbany, nielubiany, e, straszny, <laughs> tak, bo czasami się boimy dotykać jakiegoś obszaru. Zobaczmy, co tu jest. Mamy cztery miecze. Czyli ja to rozumiem jako e, wyzwanie polegające na zachowaniu pewnej wewnętrznej równowagi i spokoju. To jest też umiejętność odpoczynku. W kontekście wytężonej pracy może na przykład oznaczać, że wyzwaniem jest znalezienie miejsca na odpowiednią ilość snu, sposoby na regenerację, może medytację, bo to też jest uspokojenie umysłu, który u bliźniąt potrafi być bardzo rozbrykany. Zresztą u wszystkich, tak? Nie tylko u bliźniąt. Więc um, takie znalezienie sobie miejsca w umyśle, które jest spokojne, bezpieczne i stabilne. To jest wyzwanie dla Was na ten miesiąc. Zobaczymy, jak to się będzie dalej rozwijać, bo ta karta mnie w czytaniu dla wagi dosyć wywiodła w pole. Dlatego na razie nie będę tutaj bardzo dużo o niej mówić. Może jeszcze do niej wrócę po prostu w odpowiednim momencie. Teraz popatrzmy, co jest Waszą siłą w tym miesiącu. Sześć mieczy.
Czyli mocny umysł. Generalnie znaki powietrzne mają dużo, dużo mieczy w czytaniach stosunkowo, więc jesteście gdzieś tam w swoim żywiole, ale mam wrażenie, że to nie jest najłatwiejszy miesiąc. Zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie. Akurat dla Was wygląda to w miarę ok. Dla dwóch pozostałych znaków tam widać było jakieś, jakieś straty, jakieś zagrożenia. U Was na razie tego nie widać. Widać bardzo dobrze funkcjonujący umysł, który sobie świetnie radzi z różnymi problemami, który nie ma też oporów przed zmianą miejsca, w którym się znajduje. To jest karta oczywiście związana z ruchem, związana z przesuwaniem się w obrazkologii <laughs> Rider-Waite-Smith mamy łódź z trzema osobami, która porusza się, tak, przemieszcza się z wód burzliwych na wody spokojne, płynie do celu, płynie do portu przeznaczenia, jest już bezpieczna, więc mamy ten temat podróży. Generalnie sześć mieczy oznacza tam, czyli gdzieś się udajemy, to jest wasza moc, żeby, nie wiem, podróżować, przemieszczać się, ale też właśnie rozwiązywać problemy, bo z trochę innej tradycji mamy w tej karcie metodę naukową, można powiedzieć, czyli taki sposób myślenia, taki sposób rozwiązywania problemów, który eliminuje nieprawidłowe sposoby postępowania, tak? Eliminuje błędy poznawcze. To jest bardzo ważne w metodzie naukowej, nie? Że na tyle, na ile można, nie dajemy się wystrychnąć na dudka własnemu umysłowi, który tworzy różne pułapki na nas, nie? To jest ciekawy temat i bardzo polecam zgłębienie, głównie pod kątem autorefleksji tak naprawdę, o ile się tym nigdy nie interesowaliście, to, to warto to zrobić, bo zyskujemy dzięki temu trochę takiego dystansu do tego, co myślimy i do własnego przekonania o, o własnej racji, które bardzo często mamy. Więc to jest takie też trochę, przynajmniej próbuję poznać siebie, tak? I rozkminić w miarę bezstronnie mm, trudne tematy. To w ogóle jest genialna karta, nie? Bo to jest Merkury w wodniku. To jest taka naprawdę uskrzydlona, naprawdę natchniona też energia, energia Merkurego, energia intelektualna, która sama w sobie, wiecie, Merkury jest waszym patronem. To jest szybkie, błyskotliwe. Wodnik dodaje temu pewnej perspektywy, mam wrażenie, nie? Więc tutaj ten umysł błyskotliwy może też zadziałać na, na głębię jakąś, wypłynąć. No więc silny umysł jest waszą mocą w tym, w tym miesiącu, który świetnie się aplikuje do wszelkich prac. To zobaczmy, co z tą bazą, która nam się tutaj nakreśliła, zrobić. Co robić i czego nie robić. Ciekawe, mamy Królową Kielichów i mamy Rycerza Mieczy, które są dla mnie dość opozycyjnymi kartami, w takim sensie, że w Rycerzu Mieczy łączy się ogień z powietrzem, czyli to jest bardzo wybuchowa mieszanka, podczas gdy Królowa Kielichów to jest sama woda właściwie. Więc jakie podejście? Wydaje mi się, że to jest bardziej podejście, bardziej e, postawa niż zalecenie robienia czegoś konkretnie. Jakie jest podejście Królowej Kielichów? Jest łagodne, jest przyjmujące, jest dostosowujące się do kształtu. Tak? Woda przyjmuje kształt naczynia, w które została wlana. Przy czym to jej w ogóle nie zabiera siły. To jest, fajnie jest rozważać naturę wody. W ogóle pomyślcie sobie o naturze tego żywiołu. On owszem zmienia kształt, ale bardzo trudno go ścisnąć. W przeciwieństwie do powietrza i ognia. Bardzo trudno. Zmniejszyć objętość wody to jest w ogóle bardzo ciężkie zadanie, tak? Czyli ona no niby się dostosowuje, ale w swojej naturze pozostaje niezmienna. I w swojej naturze pozostaje bardzo twarda, o czym wie każdy, kto próbował skoczyć na główkę, a wylądował na brzuchu. <laughs> Albo na plecach. To sobie można naprawdę nieźle obić wszystko. Woda, kiedy spadniemy do niej z wysokości, jest twarda jak beton. Więc um, to jest taka wytrwała energia, która jest miękka i poddająca się, ale jednocześnie nieustępliwa. Popatrzcie sobie na to, jak płyną strumienie i co robią z ziemią, która wydaje się twardsza, tak? Co robi kropla z kamieniem, jeśli odpowiednio długo na niego pokapie? To jest natura wody, natura Królowej Kielichów, która jest przyjmująca, miłująca, obejmująca. Też jest przyjemna w odbiorze. To jest miła energia, ale z drugiej strony jest bardzo taka niezłomna, nieustępliwa. Właściwie nawet, nawet ciężko powiedzieć niezłomna o wodzie, prawda? Bo ona się może złamać tylko pod postacią lodu. Ale normalnej wody człowiek nie złamie, w ogóle nie można tego zrobić. I to jest chytre i sprytne, prawda? Że nie da się złamać wody. No, spróbuj złamać wodę. <laughs> Więc y, taką postawę przyjmijcie. Miękką, płynącą, a jednocześnie nieznikającą, tak? To jest też, wiecie, ten ciągły obieg wody w przyrodzie można sobie przywołać, nie? Że ona może zostać, może zmienić się jej forma, może zostać rozdrobniona na milion kropel, prędzej czy później znowu znajdzie się w wielki, wielkiej masie w oceanie, tak?
To jest to. A w tym obszarze też Wam wyszła postawa, bo też Wam wyszła postać, tak? Rycerza mieczy, który jest ognistą stroną powietrza, czyli jest powietrzem gorącym. Co robi powietrze gorące? Gorące powietrze ucieka do góry, tak? Ogrzewa się, staje się lżejsze i jest, jest rzadkie, jest tak rozrzedzone. Ma taką moc nośną, ale z drugiej strony bardzo szybko znika gdzieś w przestworze niebieskim. Też powiedziałabym, że to jest wybuchowa natura bardzo, nie? Połączenie tego powietrza z ogniem, bo powietrze owszem bardzo ten ogień podsyca, ale tutaj jest ono szybkie, czyli kończy się tlen, kończy się ogień, nie? Więc bardziej bym powiedziała, żeby działać w sposób wytrwały, ciągły i płynny, niż gwałtowny, nagły, szybki i krótki. Um, I rycerza mieczy można złamać, bo miecz można złamać, nie? Więc jest, jest to zupełnie inna natura. To jest też natura przekonana o swojej racji. A propos tego, co mówiłam o błędach poznawczych przy sześciu mieczach, to jest dobry moment, myślę, żeby, żeby się przyjrzeć, czy ja nie robię jakiegoś błędu poznawczego. Bo możecie go namierzyć, mam wrażenie, w tym miesiącu. Może macie jakiś, jakąś błędną percepcję czegoś, nie? W sensie rozumienia, co działa na waszą niekorzyść. Zwróciłabym na to uwagę. Bo rycerz mieczy, on się bardzo nie lubi mylić, na tyle nie lubi się mylić, że nawet jak jest dla innych oczywiste, że on nie ma racji, to on może tego nie widzieć po prostu. Jest tak zapatrzony w, zapatrzony w to, co sobie tam wymyślił czy uwidział. Wy teraz możecie przejrzeć tą błędną naturę tych przekonań. Dobra, to jest to. I zostało nam, została nam ostatnia karta, czyli wynik. Powiedzmy, że wynik, co z tego wszystkiego wynika? Trzy miecze. No i to jest, to jest rozpoznanie prawdy. Mamy klamrę, mamy trzy pentakle jako otwarcie, ogólną energię. <coughs> Przepraszam. I wynik trzech mieczy, czyli pozostaje ten twórczy element, tutaj przeniesiony do umysłu. To jest umysł, który potrafi zająć się Rzeczami, które instynktownie omijamy, nie? Czyli wszystkimi takimi obszarami w życiu, które nas paraliżują, w których czujemy ból, które wydają nam się trudne, nie do zniesienia, nie do naprawienia. Myślę, że poprzez jakieś współdziałanie, być może osiągnięcie tego spokoju i ten błyskotliwy umysł, który się to pojawił, z tą postawą królowej kielichów, czyli bardzo miękką, czułą, współczującą, być może chodzi o poczucie współczucia do siebie, to takie objęcie siebie miłością, matczyną właściwie, tak? Potraktowanie siebie jako kogoś, kto jest tego współczucia godny. Otwieracie się na możliwość naprawy e, trudnego momentu w sobie, trudnej relacji, bo to może być w obszarze relacji, trudnej, jakiejś trudnej historii, którą nosicie i która nie pozwala wam rozwinąć skrzydeł. Która też być może, nawiązując do tych czterech mieczy, utrudnia wam osiągnięcie jakiegoś spokoju i równowagi. Nie? Cały czas jest taką zadrą, którą z jednej strony chciałoby się o niej zapomnieć i jej nie widzieć i na nią nie patrzeć, a z drugiej strony ona oznacza, że musicie cały jakiś obszar pozostawić i nie korzystać z niego. Albo co jakiś czas na przykład natykacie się na to i to jest jak taka drzazga tkwiąca w skórze, która po prostu boli. Tak? Jest, jest tą zadrą. Więc teraz możecie się nad tym pochylić. Możecie w końcu to, w końcu jakoś się do tego odnieść. Będziecie mieli, miały, bliźnięta, wszelkie narzędzia, żeby się tym zająć z czułością, z opiekuńczością i z nastawieniem, że ja teraz mogę przeprowadzić operację wyjęcia tego z siebie i wiem, że to będzie bolało, ale wiem, że to jest mądre i wiem, że dam radę. Tak to widzę. Nie? Że nie odwracamy już od czegoś wzroku i że bliźnięta jesteście gotowe naprawić. Naprawić coś bolesnego, naprawić coś trudnego i ostatecznie zyskać spokój dzięki temu i możliwość dalszego rozwoju, bo przecież o to chodzi. Więc jednak wpisujecie się w ten temat znaków powietrznych, które mają trochę, trochę trudno, mam wrażenie, w tym miesiącu, troszkę pod górę. E, możecie sobie popatrzeć astrologicznie też, co się dzieje, co się dzieje w waszych domach. Może to wam też coś podpowie, ale to już jest trochę inna para kaloszy. E, a ja cóż, życzę wam, żeby ten problem udało się pięknie mm, uzdrowić, bo właściwie chyba o to tutaj chodzi, o uzdrowienie.
Przy pomocy waszego błyskotliwego i jednocześnie mądrego umysłu, który wie, jak ominąć pułapki, które zostawia sam na siebie. Poza tym wszystkim życzę Wam bardzo udanego miesiąca. Oczywiście to nie obejmuje całości tego miesiąca. Pamiętajcie o tym, że to nie znaczy, jak wyszły Wam trzy miecze, to czasami czytam takie komentarze. O nie, znowu bliźnięta mają beznadziejne czytanie. Ja w ogóle nie widzę, żeby to było beznadziejne czytanie. Ono daje pewne możliwości, pokazuje pewne rozwiązania, tak? Pewne sposoby podejścia, ale absolutnie nie opisuje całego miesiąca. Mam nadzieję, że to jest jasne dla wszystkich, tak? Że ten miesiąc może być dla Was bardzo fajny i udany, a to jest obszar, który chciał się tutaj pokazać i zwrócić na siebie uwagę. Um, więc takiego owocnego zajmowania się Wam życzę i poza tym bardzo wielu przyjemności i, i szczęścia i zdrowia. E, I tak jak sobie obiecałam drugi raz w ciągu tego filmu, e, jeżeli Wam się podobało, to bardzo proszę o lajka i subskrypcję. A teraz już się z Wami żegnam do pewnie paru dni później. <laughs> Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Cześć.